Witam wszystkich. Witam wszystkich. Wiecie co, dzisiaj? Dzisiaj powiem wam jedną z moich wizji. No nie wizji, ja nie jestem wizjonerem. Powiem wam o jednej z informacji, której otrzymałem. Ja już wcześniej otrzymałem, tylko ja nie chcę takich rzeczy mówić, ale <laughs> dziwnie to brzmi. Nie chcę mówić, ale powiem. No dobra, ale tak jest. Powiem wam, że grupa szaleńców stworzyła, wymyśliła sposób na rozprzestrzenienie bro, wiadomo o co chodzi, takiej z grzybkiem, to znaczy z grzybkiem, po takiej, której się grzybek na niebie pojawia, brudnej bro, takiej właśnie, po której grzybek jest. I powiem tak, ja jako informację widziałem to bezpośrednio na placu 300 kontenerów wypełnionych właśnie takim czymś. I powiem tak, te kontenery są rozesłane po całym świecie, po portach. Też w głąb lądu były rozwiezione. W każdej chwili mogą być przemieszczane z kąta w kąt, z lądu na ląd, morzami i tak dalej. No to tylko wystarczy wysłać. Taki kontener jest sobie zamknięty między innymi kontenerami albo po prostu gdzieś w jakimś hangarze. Jest zapieczętowany, nie wolno go otwierać, zaplombowany, czy jak to tam się mówi. I on sobie stoi, czeka. W każdej chwili może być przetransportowany gdzie indziej, może być skupisko takich kontenerów gdzieś tam. Było ich 300, teraz już jest 299. Możecie się domyślić, gdzie, co się stało z tym jednym. I powiem wam, że to było zainspirowane, ten pomysł, jeden z tych szaleńców zainspirował się tą powieścią 300. <laughs> No, śmieszne. Nie do końca, ale niestety. Na jakie pomysły wpadają szaleńcy. Także mamy na świecie takie już, chciałem powiedzieć 300, ale już 299 takich kontenerów. I nie wiemy gdzie.
No tak, inaczej się tego nie dało powiedzieć. Ja już zakończę ten, że tak powiem, temat. O, jakie piękne istotki tu latają koło mnie. Także fajnie, od razu zmiana energii. Ptaszki sobie tutaj. Dobrze. Zaburzyłem trochę energię tego kanału, ale wiecie co, jakoś tak <laughs> chyba potrzebowałem ja to powiedzieć wam. Nie wiem, czy to coś da, czy to na plus, czy to na minus, jakby to nie ma znaczenia w tym momencie, ale po prostu no czasami tak jest. Dobrze, nie będę was zanudzał bajkami, historyjkami. Przyjmijcie, że to nieprawda, że to jest bajeczka. Będzie dobrze. Jest dobrze. Jest piękniutko. <laughs> Pozdrawiam. Do następnego razu.